Witajcie, moi drodzy. Punkt drugi, przyspieszaniu WordPressa aktualizujemy co się da. Czyli aktualizujemy nasze skrypty i aktualizujemy wersję PHP. Jak aktualizujemy skrypty? Skrypty aktualizujemy z poziomu kokpitu. Wchodzimy do kokpitu. Tylko co jest ważne, przed tym punktem już warto się upewnić, że mamy kopię bezpieczeństwa, warto zrobić kopię bezpieczeństwa bazy danych, warto zrobić kopię bezpieczeństwa samego serwera. Oczywiście, jeżeli mamy jakiś serwer, na którym jest to automatycznie robione, to możemy mieć, że tak powiem, wiedząc, że możemy to łatwo odzyskać. Ta strona jest akurat na dhosting, na serwerze dhosting. Tam wam link na dole wam dam do niego. W każdym razie tutaj bez problemu sobie odzyskuję jednym kliknięciem w zasadzie kopię zapasową sprzed kilku dni, tak, na przykład dzień temu, czy 12 godzin temu. Tak samo kopię zapasową bazy danych też tutaj w zakładce baz danych można odzyskać. Więc upewnijmy się najpierw przed tym punktem, jak i przed następnymi punktami, że możemy sobie odzyskać jakby co bazę danych, zrobić kopię zapasową, żeby nam wszystko ładnie działało, jeżeli aktualizujemy nasze wtyczki, serwery, nasze wtyczki, pluginy, tak i template'y. WordPress nam oczywiście pokazuje tutaj, co tu jest do zaktualizowania. W tym momencie moja wersja WordPressa jest aktualna. Ty możesz mieć na przykład wersję nieaktualną w tym momencie, więc będzie trzeba kliknąć zaktualizuj, ale moje wtyczki są nieaktualne, więc mogę to zrobić albo z poziomu, tutaj wszędzie takie te czerwone kółeczka są, tak? Mi pokazuje, że coś jest nie tak, albo z poziomu bezpośrednio wtyczek sobie po kolei grzecznie tutaj aktualizować, przy okazji sprawdzać, czy mi jest dana wtyczka jeszcze potrzebna. No ja sobie to zaktualizuję, klikam aktualizuj. Lepiej pojedynczo robić, żeby tak nam wywali błąd, żebyśmy wiedzieli, co nam wywaliło błąd w tym momencie. Oczywiście tam WordPress pokazuje, żeby to zrobić wszystko ten, ale ja zalecam robić pojedynczo, żeby jak coś nam wywali błąd, to wiemy, gdzie naprawiać, tak? A więc klikam aktualizuj. Tak. I jeszcze nam potem była aktualizuj w wyglądzie. Przejdziemy. Tak. I motywy. Klikam. OK. I tutaj uruchomię aktualizację. Ja nie włączam automatycznej aktualizacji większości rzeczy, dlatego że czasem po prostu mi wysypie stronę, a ja chcę wiedzieć, kiedy mi wysypało stronę. <laughs> Znaczy chcę mieć jak tym, lepiej sobie moim zdaniem samemu siąść, zaktualizować jakoś wszystko automatycznie i wiedzieć, że mamy wszystko nam działa, niż liczyć na to, że nam po prostu automatycznie coś wysypie, jak na przykład jesteśmy gdzieś w wyjeździe.
OK, jest zaktualizowane, już mamy tutaj wszystko zaktualizowane. Teraz przechodzimy i patrzymy na wersję PHP na naszym serwerze do danej strony. Tu mam tą stronę chrystianin.pl. Mam w tym momencie wersję PHP 7.3. To jest panel dhosting. Na każdym panelu będzie inaczej przełączenie tej wersji PHP, ale sprawdzamy, czy nam pójdzie na jakiejś najnowszej wersji PHP strona, czy nie będzie się wysypywać, czy jakiejś nowszej. Dlaczego? To też przyspiesza. Każda z tych wersji, że tak powiem, każdy z tych numerków wyżej, no często jest też zrobiony po to, żeby przyspieszać działanie strony. Tylko musimy mieć oczywiście wszystkie nasze wtyczki na stronie, wszystko musi być zgodne z tą bazą danych. Czasami po prostu wywala błąd, nie wiemy z jakiego powodu. Często ten powód jest właśnie taki, że nam wywaliło błąd. Akurat tu mamy wersję 7.3.2. No spróbuję na tej wersji zalecanej, w tym momencie 7.4.15. Sprawdzimy, czy mi będzie wszystko chodzić. Ok. Ok, w ciągu 2 minut, ja teraz sobie poczekam, wyłączę na chwilę i za 2 minuty odświeżę sobie stronę, sprawdzę, czy mi wszystko działa. Jeżeli mi wszystko działa, to jest wszystko ok. Jeżeli coś nie będzie działać, to sobie tutaj mogę wrócić do poprzedniej wersji PHP i strona będzie hulać na poprzedniej wersji PHP. Więc to jest taki kolejny punkt przyspieszania WordPressa. To jest właśnie zmiana wersji PHP, uaktualnienie jakby do nowszej wersji. Więc to by było na tyle. Zapraszam Was do punktu trzeciego już za chwilę. Jeżeli tutaj wyskoczy jakiś błąd i tak dalej, to jak mówiłem, można przywrócić poprzednią wersję bez paniki. Tak, na hostingu przywracamy sobie poprzednią wersję. Nie panikujmy, tu nam często mogą wyskoczyć jakieś błędy. Z doświadczenia wiem, że tutaj bardzo często, w razie czego można się skontaktować no, z jakimś specjalistą, czy to ze mną, czy z innym, kto się zajmuje tym. Już mniej więcej wiemy, gdzie szukać szybciej <laughs> tych błędów, więc powinno to się tutaj wszystko dać ponaprawiać. W każdym razie pamiętajcie o tej kopii bezpieczeństwa na wszelki wypadek, albo pamiętajcie też, co ostatnio aktualizowaliście, co spowodowało błąd na stronie. Wtedy jest łatwiej oczywiście ponaprawiać, tak? Wtedy jest łatwiej ponaprawiać, więc warto to robić po kolei. Ok, do usłyszenia.